Potrzebny i ważny. Ale to nie jest mój problem. To nie jest problem Janka Pospieszalskiego.
To może jakieś listy podpisywać?
I nie, bo wie pan, o co chodzi. To nie jest problem jednego programu, tylko to jest problem pewnej systemowej operacji wyniszczenia wolnej debaty, yy, wolności, wolności słowa w Polsce. To na tym to polega. To jest to, co powiedział pan, że jeżeli my używamy słowa zamach i w tym gronie mówimy go, mówimy to słowo oficjalnie i nikt nas nie wysyła do psychiatryka, ale w telewizji powiedzieć zamach, czy, czy w, w, w towarzystwie, e, nie wiem, gdzieś publicznie, reakcje na to są niepokojące, nienaturalne. To jest, nikt nie zachowuje się normalnie, to jest jakaś histeria. Każdy normalny, w związku z tym e, zamordowanie wolności słowa jest ograniczeniem demokracji, jest zamordowaniem wolności w ogóle. Czyli to nie jest program mojego, to nie jest problem to, czy program Warto Rozmawiać wróci do telewizji, czy nie wróci, tylko to jest problem, czy żyjemy w wolnym kraju, czy nie. Bo świadectwo, świadectwo tego, że takich programów nie ma i że takie programy zostały wyeliminowane z telewizji, świadczy o tym, że wracamy do systemu autorytarnego. To znaczy, że jest jedna partia, jedna gazeta, jedna, jedna telewizja, choć rozpisana na kilku nadawców, prawda? No i, i, i w tym mamy problem. I teraz, czy ja uważam, czy jest jakaś nadzieja? Oczywiście jest nadzieja. Ja właściwie, gdybym chciał, codziennie miał dwa takie spotkania, mam, otrzymuję tyle zaproszeń, jest tyle chętnych ludzi, żeby się spotykać, rozmawiać o Polsce, puszczać rzeczy, które w telewizji nie będą puszczone, spotykać się i dyskutować o tym, jak zmienić kraj. I muszę Państwu powiedzieć, że na każdym spotkaniu, na każdym spotkaniu jest tyle ludzi, którzy z optymizmem, znaczy, którzy chcą coś robić. I moim zdaniem, co można zrobić, jeżeli pan mówi, co zrobić, żeby wrócił program do telewizji, zmienić władzę i próbować wracać do normalności poprzez to, jaką siłę mamy, poprzez akt demokratyczny, poprzez wybory. Natomiast ja nie jestem agitatorem partyjnym, ale ponieważ dzisiaj widzę, że monopol władzy i obóz władzy jest zagrożeniem dla tego kraju, ponieważ ten premier jest zagrożeniem dla, dla, dla normalności, dla, dla, dla demokracji. No to jest człowiek, który powinien pierwszy stanąć pod Trybunałem Stanu, jeżeli on oddał śledztwo Putinowi i nie przeciwstawił się e, kłamstwom raportu M A K, nie sprzeciwstawił się niszczeniu dowodów, i toleruje upokarzanie rodzin. Upokarzanie rodzin, bo jeżeli pracownicy kancelarii Tuska powiedzieli panu Fedorowiczowi, że w naszym kraju obowiązuje rosyjska jurysdykcja i dlatego nie wolno otworzyć trumien, to znaczy rosyjskie prawo sięga nie tylko na całe terytorium naszego kraju, Polski, ale rosyjskie prawo sięga dwa metry w głąb naszego terytorium.
I to mówi urzędnik pana Tuska. To ten urzędnik i ten jego pracodawca powinni być na zbity pysk wyrzuceni z roboty, no, bo biorą pieniądze z naszych podatków. I na tym polega ten problem. I to nie jest problem jednego programu Janka Pospieszalskiego, tylko to jest problem, w jakim kraju żyjemy. I w związku z tym ten, ta wypowiedź pana Fedorowicza nie została puszczona w telewizji. Na tym to polega. I, i, i teraz <laughs> albo my spróbujemy to zmienić, albo nie. Na spotkaniu w Milanówku, na, w sali, gdzie było dwieście osób, trzy osoby przyszły i w pytaniach, w takiej wolnej dyskusji opowiedziały mi o fałszerstwach wyborczych we własnych e, okręgach wyborczych, jakie były. A pod Pałac Prezydencki, jak Ewka stała z, z kamerą, ludzie przychodzili, przynosili odbitki kserograficzne, na przykład e, dziewczyna była mężem zaufania, dziewczyna mężem, może żoną. E, no w każdym razie pracowała w komisji wyborczej jako czynnik społeczny i obfotografowała urnę, która miała dwie ścianki, wysypywały się karty do głosowania. Stowa- członek Stowarzyszenia Solidarni dwa tysiące dziesięć, które spontanicznie powstało po tym, jak była nagonka na nas, na Ewę Stankiewicz i na mnie. Ludzie zaczęli się stowarzyszyć, żeby nam pomóc, bronić, pisać listy, protestować i tak dalej. W Brukseli nawet powstał oddział Stowarzyszenia Solidarni dwa tysiące dziesięć i Wiesiek Cieleń z Brukseli, będąc mężem zaufania w pierwszej turze wyborczej, odkrył w, w konsulacie polskim w Brukseli, w lokalu wyborczym zorganizowanym w konsulacie polskim w Brukseli, dziewięćdziesiąt osiem lewych kart do głosowania. I, i był, był narażony na, była próba korupcji, to znaczy szef tego lokalu wyborczego, pracownik ambasady próbował, panie Wiesio, tu jakoś załatwić. Nie, to w ogóle... To, to. On mówi, nie, uparł się, telefon, policja, to protokół tego, pieczętowanie i tak dalej. Zgłosił do prokuratury, do dzisiejszego dnia nie ma rozstrzygnięcia. To jeżeli to się wydarzyło w, w konsulacie polskim w Brukseli, na dwa tysiące oddanych głosów można było dziewięćdziesiąt osiem dorzucić, to co się mogło dziać w Parzęczewie Górnym albo w Małkini? I teraz, jeśli w Łodzi pojawił się facet dziewiętnastego października, który zamordował jednego człowieka, a drugiego chciał zabić tylko dlatego, że tamci byli pracownikami pewnej niewłaściwej partii, która została przez establishment, polskie media, grupy opiniotwórcze uznana za, jako zagrożenie demokracji, i po wielu tygodniach badań lekarskich ten człowiek został określony jako w pełni władz umysłowy, poczytalny i zdrowy na umyśle gość. I on szedł tam do tego y, lokalu wyborczego uzbrojony, przygotowany, z pełną premedytacją, będąc gdzieś w głębi serca, jako były członek Platformy Obywatelskiej, przekonany, że robi społeczeństwu przysługę. Że on się ofiaruje dla społeczeństwa, ale zrobi coś dobrego, tak? To czy państwo nie sądzicie, że podczas nas zbliżających się wyborów, albo podczas tych, które było, nie znalazły się tysiące ludzi jako szefowie komisji wyborczych, którzy również chcieli zrobić państwu przy, przysługę społeczeństwu?
No moim zdaniem, jeżeli ktoś się porywa, żeby zamordować, no to jest akt desperacji. No to takich, którzy mogli właśnie próbować dorzucić to i owo do urny wyborczej albo lekko wpłynąć na ostatni raport końcowy z podsumowania i liczenia głosów. W związku z tym, jeżeli pan pyta, co możemy zrobić, zamiast pisać listy, których nikt nie przeczyta, listy protestacyjne, możemy stanąć ze swoim namiotem na krakowskim Przedmieściu albo, nie wiem, zorganizować kursy, obywatelskie kursy, jak przygotować się na przykład do dwudniowych wyborów.